Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam na kolejny film z makijażem, testem produktów i tutaj właśnie mamy pierwsze dwa podkłady, które zamówiłam, bo wyskakiwały mi na TikToku, zamówiłam je jeszcze na Shopee. Są to podkłady, nie wiem jak się to w sumie czyta, Phoera? Foira? Zamówiłam dwa kolory, dlatego że nie umiałam jakby wcelować się i zobaczcie, tu mamy chyba jedynkę i dwójkę z tego co kojarzę, ja je będę mieszać razem, ponieważ no ani jeden, ani dwa jakby nie pasuje do mojego koloru cery. Ten podkład ma mieć dość fajne krycie, dość fajnie się trzymać, być wodoodporny. No i to sprawdziłam, słuchajcie, tutaj mam już większą porcję i mieszam sobie kolor. E, oczywiście wysypało mnie na polikach, no niestety te kobiece dni, trudno. Pod okiem mam e, taką brodawkę płaską, którą sobie usuwam, <laughs> więc też jest czerwona. Więc jestem jakby w kropki. Zabieramy się za gąbeczkę i wklepujemy podkład. Z podkładu jestem ogólnie bardzo zadowolona, ma ładne krycie, które można budować, bardzo ładnie mi się utrzymał cały dzień, nie wyświecił się praktycznie w ogóle. Nic mi po nim złego nie powyskakiwało, nie miałam uczucia ciężkości, także podkład jak najbardziej na tak. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, no to niestety odcienie, bo ten, który sobie jakby zrobiłam sama z tych dwóch podkładów i tak i tak był taki, ja nie wiem jak to powiedzieć, troszeczkę za siny do mojego koloru cery i tak się odróżniał od szyi, ale jakby no można to ogarnąć, tylko trzeba odpowiednio kolorystycznie sobie to wszystko dobrać. No jak widzicie, kryje całkiem w porządku, potem sobie zastygnie, wszystkie produkty na niego nakładało się super, także ja jestem zadowolona. Pod oczy leci Multitasker Concealer, mój ukochany korektor z Rimmela. Bardzo fajny, jest teraz na promce, ale kosztuje chyba dwadzieścia dziewięć złotych na promce, zdrożał nieco. Próbuję sobie tego pimpka tam zakryć, ale on jest jakby wulkanem, więc no tak średnio, a też nie chciałam go za bardzo jakby maltretować. Wklepuję sobie, wszystko pięknie się połączyło. No i żeby sprawdzić, jak ten podkład się właśnie utrzyma, to użyłam tego pudru, który używałam no praktycznie ostatnio cały czas, czyli Fix and Run od Lovely na środek twarzy, a na boki, słuchajcie, zaraz zobaczycie, co nałożę. Niespodzianka, to ten puder nałożyłam też pod oko, no i tak jak widzicie w centralnej mojej strefie T O. A na boki twarzy będziemy nakładały taki wegański puder sypki rozświetlający z najnowszej kolekcji Bell dla Biedronki. Nic innego stamtąd nie kupiłam, bo jakby no nie zainteresowały mnie tamte produkty. Żel do laminacji brwi mam, serum do rzęs w składzie było takie sobie. On tak dosyć mocno się błyszczy, dlatego nie chciałam go nakładać właśnie na środek twarzy, ale na policzki zaryzykowałam i nie żałuję, bo wyglądał na tych polikach, które mają cerę normalną, genialnie. Genialnie, takie wyblurowane, bardzo fajnie się prezentował, naprawdę.
Pięknie to wszystko ułożyło się na tym podkładzie, taki lekki glow dawało. Ja się obawiałam, że właśnie to będzie taka perła, a całe szczęście nie. Nałożyłam sobie go też na szyję. Jak przeciągacie podkład na szyję, to zawsze też utrwalcie. No i tutaj macie taki sneak peek, jak się to na tej twarzy prezentuje. No mnie się bardzo spodobało, nie wiem jak Wam. I też fajnie się ten y, puder trzymał cały dzień. Nakładam sobie bazę pod cienie z Claresy w tym takim ciemniejszym beżowym kolorze. No mogłaby być jaśniejsza, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Ogólnie do bazy nic nie mam. Cały czas jakby jej ostatnio używam i no sprawdza się jak to baza. Ładnie trzyma cienie. I paletka ze Stars Galaxy Glam, no, która już jakiś czas wędruje na YouTubie, a ja w końcu ją wyciągnęłam z szuflady i stwierdziłam, że czas coś z nią pomaszkiecić, jak to się na Śląsku mówi. Zaczynamy od beżowego cienia, bardzo ładny odcień, nie przyciemniający, nie rozbielający za bardzo, idealny dla mnie. Następnie taki brązik, który też bardzo, bardzo ładnie się blendował. I zobaczcie, zanurzyłam pędzelek, jaka pigmentacja. Po prostu szok. Ale y, nie przekłada się to aż tak właśnie na powiekę. Bardzo ładnie się za to rozcierał do chmurki i można sobie go było stopniować, budować. Także jakby z tego jestem bardzo zadowolona. Trwałość tych cieni też była fajna, jeżeli chodzi o maty. Teraz przejdziemy do czerni i czerni sobie będę nakładała już innym pędzelkiem, tak po ukosie, jak widzicie. I od razu też rozcieram. Tak sobie ją buduję pomalutku. No, nie mam jakby nic do tej czerni. Nie jest to najczarniejsza czerń na świecie, ale do takiego spoko budowania sobie zewnętrznego kącika jak najbardziej. Osoby początkujące nawet sobie z tym poradzą. On się nie sypie, ten cień, o dziwo. No i tutaj za-, zabrałam się za rozcieranie granic zewnętrznych i wewnętrznych, tutaj na powiece również. Dołożymy sobie właśnie tego fioleciku tam na przejście, żeby coś się działo i żeby nie było takiego przeskoku, bo za chwilę to będzie petarda na powiekach. Oj, będzie jeden z tych brokatów. Ale nie do końca się sprawdził i to też zaraz zobaczycie dlaczego. Tutaj na środku powieki rozcieram sobie jeszcze ten fiolet, dosłownie muskam tą powiekę. Tutaj wygląda, jakbym nie muskała, ale wierzcie mi, że lek-, leciutko po prostu dotykam. No i przyszedł czas na tą piękność. Nałożę sobie glitter primer, bo właśnie pod y, palcem wydawało mi się, że ten brokat jest na takiej dość tłustej bazie. Nie są to te takie bazy woskowe bardziej, takie bardziej suche, tylko on właśnie był na takim, no właśnie takim niepokojącym czymś i moja intuicja okazała się słuszna. Sam brokat przepiękny, tak po prostu się błyszczał na różne kolory, że no dla srok to jest no coś przecudnego, po prostu coś przecudnego. Tutaj nie ma co w ogóle dyskutować na ten temat. Ale niestety, mimo N Y X Glitter Primera on się zbierał, co zobaczycie na końcu tego filmu. No, także nie wiem, jak by go trzeba było nałożyć, na co, żeby on ładnie wyglądał i się nie zbierał. Fakt, że no, pięknie wygląda i jakoś to tam, powiedzmy, niweluje te jego wady. Niemniej jednak już widać, że rozpuścił mi ten cień w ogóle fioletowy pod spodem, porobiły się takie plamy. Zobaczycie dokładnie, o czym mówię na końcu. Na dolną powiekę nakładam sobie czerń. Będę nakładała też Kohl na linię wodną. Ten jest z firmy Himalaya, to jest cały czas ten sam. Bardzo fajny, bardzo czarny, bardzo trwały. Polecam Wam na linię wodną. No i oczywiście zaraz sobie będę gruntować, co tam się ulało z tej linii wodnej na dolną powiekę. Tutaj sobie jeszcze rozcieram, docieram, te, docieram, tak, dokładam tego brązu z góry, rozcieram dół i tak sobie macham tym pędzelkiem wesoło, aż wszystko będzie pięknie wyglądało. Dokładam jeszcze czerni, no bo gdzieś tam przy blendowaniu ona zawsze wyblaknie troszeczkę, więc stwierdziłam, że no, trzeba dodać kopa temu makijażowi jeszcze. Taki był zamysł na początku, żeby ta czerń się tam wybijała w tym zewnętrznym kąciku. No i poprawiam przejście. Tuszuję rzęsy tuszem z Eveline Volume Show, cudowny. Polecam Wam, tutaj Wam pokazuję właśnie jeszcze rzęsy. No przecudny jest ten tusz, uwielbiam go, im bardziej gęsty jest, tym lepiej. A tutaj mam taką paletkę do kontrolowa-, do kontrolowania, do konturowania z Bell. Mamy odcień ciepły, chłodny i taki puder do czyszczenia i do podbijania jakby konturu. Najpierw używam tego chłodnego i zaraz zobaczycie różnicę z wykonturowanym policzkiem i bez. O, proszę. Jaka pyza bez, a jaka fajna krecha z. I dokładam sobie po drugiej stronie, następnie przeszłam do tego cieplejszego odcienia i nałożyłam również troszeczkę na ten kontur nieco wyżej. Uważam, że to trio jest fenomenalne. Długo u mnie leżało w szufladzie, jakoś nie mogłam się przemóc, żeby go użyć, ale no przepięknie, przepiękny efekt daje konturowania. Taki nie daje takich ostrych granic, ładnie się to daje rozblendować i nie jest przepigmentowany, więc jak najbardziej uwielbiam. Ja je kupiłam chyba w Biedronce, z tego co kojarzę, i w niektórych szafach Bell Biedronki ono nadal jest. Tak się to prezentuje, rozcieram. No, mój pimpek niestety bolący, a jakże. No w tej chwili już go nie ma, całe szczęście. Róż Insta Glow z Miss Sporty. Będę używać tego środkowego odcienia, on jest taki cukierkowy, Barbie można powiedzieć. One są fajne, takie, czy rozświetlające? Nie, ja bym powiedziała, że bardziej takie satynowe. To nie jest taki glow, wiecie, że jak dodacie rozświetlacza, to będzie za dużo, tylko taki, taka fajna satynka. Nie jest matowy, tylko taki satynowy właśnie. Rozcieram troszeczkę. Mają fajne kolory, nawet chyba teraz są na promce w Rossmannie, z tego co kojarzę. I trio do rozświetlania z Revolution Pro. Używam sobie tego najbardziej szampańskiego, aczkolwiek to jest to chłodne trio, więc on też troszeczkę chłodno wypada. Niemniej błysk jest uh, Jak stąd do kosmosu. Lubię te rozświetlacze. Mam jeszcze jedną właśnie paletkę, taką bardziej ciepłą. Uwielbiam. I tutaj zauważyłam ostatnio nowość w Biedronce właśnie w tej szafie Bell, takie błyszczyki. Wzięłam sobie zero trzy Sheer Beige i po ostatnim tym błyszczyku z kolekcji limitowanej byłam tak zachwycona, że stwierdziłam, że sprawdzę. O kurczę, jaki fenomen są te, to są, to są fenomenalne błyszczyki. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zobaczcie, jaki ładny kolor. Nie jest tak gęsty jak ten z poprzedniej kolekcji, ale pięknie wygląda i fajnie smakuje, bo się oblizałam. Ma też fajny zapach, tak słodko trochę smakuje, ale naprawdę jest fenomenalny i kupiłam sobie jeszcze jeden odcień właśnie wczoraj, tak jestem zachwycona. Dokleiłam sobie kępki rzęs, takie o, z chińskiego sklepu w sumie, ale no tak średnio się sprawdziły, powiem Wam, że odkleiło mi się kilka później, mimo dobrego kleju i tego, co zawsze używałam. No i tak prezentuje się efekt końcowy. No, brokat błyszczy się przepięknie, naprawdę przepięknie. Gdyby nie to, że właśnie tak paskudnie się rozwarstwia, jak tutaj widzicie, to byłabym zachwycona tą paletą. Ale nie mam pomysłu, na co go nakleić. No nie wiem, czy jest coś lepszego niż N Y X Glitter Primer, żeby po prostu to się tak nie rozwarstwiało. Wolałabym, gdyby taki brokat był suchy i żebym go sobie sama mogła na przykład na właśnie N Y Xa nakleić, no bo błyszczy się przepięknie. Cóż, nie wiem, czy macie tą paletkę, dajcie znać. Tak to wygląda wszystko z daleka. No zobaczcie, no cudnie się to błyszczy, jak na karnawał to po prostu rewelacja. A ja już dzisiaj uciekam. Do zobaczenia, moi kochani. Pa, pa, buziaczki.